Witam wszystkich z tej strony Tula i Don't Starve, Panowanie Gigantów. Tym razem na modach. Będę grała z Sir Danielem Fortesque. Jest to postać twórcy Floe, którą też już nagrywałam, mister Hastingsa, który jest Polakiem. I cóż, nagrywałam Floe i tak pomyślałam, że w sumie Sir Daniela też nagram. Pograłam troszeczkę tą postacią, jak widzicie mam dwudziesty piąty dzień. Jest całkiem fajna, śmiesznie wygląda, zobaczcie, taki fajny jakby szkieletorek, bo on powstał z grobu, zaraz wam zresztą wszystko opowiem. Tak, w takim małym skrócie, tutaj kocur nam <laughs> wypluwa różne rzeczy, ale fajnie jest go tutaj mieć, zaraz, zaraz wszystko opowiem. Więc tak, Sir Daniel Fortesque jest to postać z gry, z gry MediEvil, która powstała na PlayStation jeden dawno temu i twórca właśnie na tej, na tej grze wzorował się. Tak wygląda. I taka krótka, krótka historyjka, że w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku nasz Sir Daniel pokonał Zaraka, takiego złego czarnoksiężnika, któremu przeszkadzało, że na świecie jest pokój, i stworzył taką armię demonów i właśnie pod przewodnictwem naszego Sir Daniela zostały te demony pokonane. Jednak <laughs> nasz bohater zmarł już właściwie na początku od pierwszej strzały, ale to nic, został okrzyknięty bohaterem. I cóż, później w tyś-, powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, pokonał Lorda Palentora, nie wiem, czy dobrze przeczytałam, i teraz zmartwychwstał po raz trzeci za sprawą koszmarnego paliwa. Już troszeczkę podrzucę, bo mamy zimę. Niestety tak, tak trafiło. Eee, tak, za pomocą koszmarnego paliwa zmartwychwstał e, i ma po raz kolejny udowodnić swoją męskość i zabić Maxwella. E, tyle, że nasz Sir Daniel myśli, że obudził się w Galami w, i dalej jest w tamtych czasach i w tamtym miasteczku. I tak, ma on dźwięki, zostaw to, takie organowe, napisy żółte. I tak, no mówię, wygląd Jest wzorowany na tej grze. Tak samo cytaty. O proszę, widzieliście żółte napisy. Tak samo cytaty. No, twórca po prostu wzorował się na tej grze MediEvil. I tak, tak samo wszystkie te przedmioty. Aha, właśnie, bo ja się przespałam w tym, w namiocie. No, żebyśmy nie zginęli czasami teraz. Nie, tu mam jedzenie przecież z głodu albo... Dobra. Jest ok. Jeszcze sobie zbiorę to. Dobra, już wszystko zostawiam i, i wracamy do naszej postaci. Wszystkie tak samo te dodatkowe itemki, które tutaj mamy, były w grze. Te wszystkie tutaj miecze, sztylety i tak dalej. Zaraz wam wszystko pokażę. I tak, zaczyna on ma Sanity dwieście, także dość sporo, ale jest taki tchórzliwy i w nocy szybciej mu spada Sanity i tak samo podczas walki. Ma sto głodu, ale nie musi często jeść i sto zdrowia. Zdrowia ma właśnie nie za dużo niestety, ale, ale widzicie, daje, daje radę spokojnie. I co? Przede wszystkim od czego tutaj zacząć? Mamy tutaj dodatkową zakładkę. Tak tutaj wygląda z taką maską. I tutaj są te wszystkie dodatkowe itemki, które on może zrobić. Jest ich dość sporo. Ja je wszystkie zrobiłam. I co? W sumie no nie, może po kolei. Tak, tutaj mamy, widzicie, młotek. Jest on tutaj. Proszę. No działa jak młotek, tak? No. O, widzicie, możemy sobie coś tam rozwalić, jak młotek działa. O, dobra. To jest młotek. E, robi się go właśnie e, z koszmarnego paliwa i, i ze zwykłego młotka. Aha, zamarzamy. Zamarzamy. A no niestety jest zima. No tak, tak, tak to wypadło, <laughs> że tak powiem, że, że w zimie, w zimie to pokazuje. Dobrze, to jest właśnie ten młotek. Tutaj mamy taki ten topór. O Boże, jeszcze pingwiny.
Z tego co pamiętam, on działa też, możemy nim ścinać drzewo, robimy go z siekierki i z koszmarnego paliwa. Matko, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? <gasps> Zabiły mi mojego kota. Kurczę, szkoda. Powiem wam, że kot jest przydatny. Gram na tym dodatku, nie na e, podstawowej wersji. Kot jest przydatny dlatego, że, już wam mówię. O, założymy sobie czapkę. <laughs> Zobaczcie, jak on śmiesznie. W czapkach po prostu wygląda świetnie. W ogóle jest śmieszny, fajny. Dobrze, więc to był drugi itemek. Później mamy taki, o, taki króciutki tutaj sztylecik. On działa jak bumerang. Fajna rzecz, tyle że jest jednorazowego użytku, ale możemy go łatwo zrobić, bo on jest chyba z dwóch krzemieni, z tego co pamiętam. Tak, także nie jest trudny do zrobienia, spokojnie. O, zrobimy sobie jeszcze. Kolejny to jest, nie wiem, chyba ten. To są już takie mieczyki. Tak samo ten. I tu jest ten niebieski. To jest taki... Yy, potrzebny jest ten niebieski kryształek. Yy, tak, tutaj. Yy, on jest, yy, zadaje dużo silniejsze obrażenia i, i tak samo ma wytrzymałość jego jest spora. To wam zademonstruję. Może jak wstaną, chociaż trzy świnki. Dobra, może się prześpimy. Starczy mi jedzenia? Dobra. Chodź. No, nie mam. A no tak, bo coś tam, coś tam kombinowałam chyba i to sobie zjem. Dobra. W sumie, czy ja tutaj chcę od razu te świnki? To może za chwilkę. Tak, tu jest kolejna laska prędkości. Tak wygląda. Jest ona niezniszczalna. No wiadomo, działa jak laska prędkości. Biegamy dużo szybciej. Weźmiemy sobie jeszcze, o, to zjemy. Dobra. Dobrze, co my tu... Tak, tu jest laska prędkości. Też jest potrzebne. Właściwie wszędzie potrzebne jest koszmarne paliwo. Aha, tu jest taka, taka fiolka, która doładowuje nam zdrowie. Tutaj mam chyba jeszcze te itemki, tak. To sobie może coś tutaj zaraz poodkładamy, co nam niepotrzebne. O. Ale mamy teraz sto. Także no... Tak, tu jest jeszcze ten kielich. Zaraz to sobie wszystko poprzekładamy i, i wam pokażę. Tu jest zbroja jeszcze. To. I tu są te dusze, zaraz, zaraz o nich opowiem.
Dobra. Okej. Yy, więc co, skończyliśmy. Aha, tu jest ta fiolka właśnie, ona dodaje nam zdrowia. Mam teraz je pełne. Yy, tu jest tak samo, to jest taka duża butel, butla, ona nam yy, dość sporo doładowuje. Wiecie co, może w sumie są tu jakieś świnki. Ale to założę sobie może zbroję. Pokażę wam zbroję. Tu jest do zrobienia zbroja. Musi być pięć y, dobrych dusz i złoto. Zaraz wam opowiem o duszach. Założymy zbroję. I może powalczymy ze świnką. Niech nas troszeczkę uszkodzi może. O, proszę. Tutaj ze świnki wypadła, y, to jest tak zwana dobra dusza. Podniesiemy sobie. O, to jest taka niebieska. Jak koszmarne paliwo, tylko niebieskie. Podejdziemy sobie do ognia. A nie, tego nie może, ale może tą bym wzięła. A nie, też nie może. Może ma za dużo. No w każdym razie one służą do regenerowania zdrowia. Podpalimy sobie jeszcze. Widzieliście, zbroja jest świetna. Eee, możemy z nią sobie spokojnie walczyć. Ona ma dwieście procent wytrzymałości. Także jest, jest naprawdę fajna. I tak jak widzieliście, mamy tutaj te, te dobre i złe dusze, tak to się nazywa. Proszę, jak je położymy, zobaczcie jak fajnie. I one tak troszeczkę świecą. Wyglądają ślicznie, naprawdę są świetne. To są niebieskie. O, to są czerwone, proszę, tak to wygląda. I tak, jeżeli zabijamy zwierzątka właśnie typu świnki, które są dobre, wylatuje nam niebieskie dusze, te dobre dusze. Jeżeli złe, jak typu, nie wiem, pająki, wylatują nam czerwone. I tak, te niebieskie, poza tym właśnie, że możemy sobie zrobić tą zbroję, która jest tutaj, służy nam do napełniania kielicha. Mamy tutaj taki kielich. On też występuje w grze. Zresztą mówię, wszystkie te itemki. Kielich, kielich mam tutaj, tak. I yy, poza tą właśnie zbroją to służy nam do doładowywania, widzicie tutaj, o, tego kielicha. Zarówno niebieskie, jak i czerwone, dobre i złe, proszę. Kielich możemy położyć. Proszę, i świeci. Zobaczcie, jak ślicznie. Wygląda to pięknie, naprawdę. Fajnie właśnie tą zimą, bo ładnie to wszystko wygląda. Możemy go podnieść. Może podejdziemy sobie gdzieś tutaj bliżej. O.
O, możemy, no, położyć, zobaczcie. Piękny, bardzo ładnie to wygląda. I ma jeszcze jedną zaletę. Jeśli go weźmiemy, proszę, możemy podpalić, działa jak pochodnia. Bardzo fajna, fajna rzecz. I mówię, doładowujemy właśnie tymi duszami. Jest to dość łatwe, bo mówię, jakieś pająki, jakieś coś zabijemy, to, to nam to wypada. Ja miałam kota, którego zabiły mi <laughs> złe pingwiny. Z kotem było fajnie, bo on mi polował na ptaszki. E, często, także, także wylatywało mi te dobre dusze, które jest troszeczkę ciężej zdobyć. O, widzicie jak świeci? Normalnie w nocy fajnie, piękne są, bardzo ładnie świecą. Jeszcze położymy może ten kielich. O, super, naprawdę. Także kot mi polował <laughs> i, i wypadały mi te, te, te niebieskie dobre dusze. Dobrze, spójrzmy jeszcze, czy ja już o wszystkim powiedziałam. Tak, to jest ta zbroja, to jest ten kielich, to są te, te, to jest laska prędkości, tu są te wszystkie sztyleciki, mówię, to ten jak bumerang. No, chyba to jest już jest, y, wszystko. Mm. Nie wiem czemu nie mogę właśnie tego wypić. To jest dziwne, bo w sumie mam już osiemdziesiąt cztery, nie wiem. To się z kwiatuszków robi. Też się zastanawiałam, no bo ja gram na tym dodatku, być może dlatego to nie działa, bo jak weszłam sobie na zwykłą podstawową grę, to, to mogłam to normalnie wypić. Nie wiem, czemu teraz to nie działa. Czy to od tego zależy, że ja gram na tym? Nie wiem, czy mam jednak za, za dużo? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Zdejmiemy sobie czapkę. O, tak wygląda, proszę. Naprawdę, bardzo fajny. Polecam tą postać. Bardzo miło się nią gra. Widzicie, ja już mam prawie trzydziesty dzień. Zrobimy sobie, jeżeli zrobimy te dodatkowe itemki, naprawdę te, te dusze są naprawdę fajne. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No, śliczne są. Ten kielich super. Także no, naprawdę polecam tą postać, bo, bo jest bardzo fajna. I tak jak mówię, zrobił ją Polak, tak, mister Hastings, ten sam co, co Floe. Dlatego w sumie zdecydowałam się, no nie tylko dlatego, ale y, dzięki temu, że, że widziałam, że, że ma tą drugą postać, stwierdziłam, że a sobie pogram, zobaczę jak to wygląda. Jeżeli mi się spodoba, to, to coś nagram i tak też właśnie się stało, że, że troszeczkę pograłam i stwierdziłam, że naprawdę ciekawa, fajna postać i, i można nią pograć, jest godna polecenia. E, Także cóż, to chyba tyle. No, zrobiłam taki jeden filmik w sumie, bo mm, Gram też po prostu na tym dodatku, robię serię i, i, i no chciałam tak wam pokazać. Jeżeli byście chcieli z tej postaci Sir Daniela jakąś krótką serię, tak jak robiłam to do tej pory, to oczywiście piszcie. Ja chętnie sobie nim pogram, bo, bo naprawdę jest ciekawy i, i te jego itemki są bardzo fajne. Super. O, ciekawe. Jeszcze zobaczę coś. Jeszcze zapolujemy na biedną świnkę. No, biegnij. Bo mnie intryguje cały czas, czemu te fiolki nie ten... A, teraz mnie będą wszystkie tutaj gonić. Chodź. Nie, zginiemy, zginiemy. Dobra, założę sobie <laughs> lepiej już tą zbroję. Już myślałam, że zginę, ale na szczęście nie. Specjalnie zdjęłam tą zbroję, bo ona jest dobra, ale no chciałam, żebyśmy dużo stracili tego zdrowia, którego ma w sumie mało. osiemnaście. Spójrzmy teraz. No, zapisuj się. No nie może. Kurczę, jeżeli mógłby się odezwać do mnie twórca, byłoby miło, bo nie wiem, czemu to nie działa. Czy to faktycznie przez ten dodatek, bo powiem szczerze, ja grałam na tej podstawowej wersji, bo właśnie chciałam zobaczyć, to to działało. Nie wiem, dlaczego teraz nie działa. Hmm. Nie wiem, nie mam pojęcia. Także mówię, te wszystkie itemki nie jest trudno zrobić, bo mm, no tyle, że to po, koszmarne paliwo jest potrzebne. No ja już <laughs> tyloma post- kilkoma postaciami grałam, gdzie musiałam niestety obniżać im poczytalność, żeby zdobyć um, to koszmarne paliwo, także nie jest to już dla mnie problem. Jedynie tutaj. Tu potrzebny jest ten szlam, e, a potem musimy zejść do jaskiń. Także to jest jedyne w sumie utrudnienie, ale, ale tak to naprawdę, te dusze to jest taka dodatkowa frajda. E, I mówię, wszystkim bardzo polecam e, tą postać, bo jest super. I mówię, jeżeli chcielibyście jakąś krótszą taką serię, tak jak do tej pory robiłam, to piszcie, ja chętnie, chętnie zrobię. O, tu możemy sobie wziąć ten kielich, który już jest wykończony, ale proszę, prawym normalnie. <laughs> Jakie odgłosy, co? Możemy sobie doładować i tym, i tym, proszę. I już mamy sto procent. I znowu będzie nam świecił. Fajne, naprawdę, bo gdziekolwiek będziemy, to, to świeci. Tak samo te dusze też jakieś tam światełko nam dają. Dobra, nie przedłużam. Mam nadzieję, że, że mod Wam się podoba, tak samo jak i mnie. Jest bardzo sympatyczny, bardzo fajny, mówię, wzorowany na tej, na tej grze. Ale nie musicie znać tej gry. Ja powiem szczerze, że jej nie znałam. Troszeczkę obejrzałam sobie jakiś tam filmik, żeby, żeby zobaczyć, o co chodzi. Więc już teraz mniej więcej się orientuję, ale wcale nie musicie znać tej postaci, żeby nią sobie pograć, bo, bo jak widzicie, naprawdę jest sympatyczna i, i fajnie się nią gra. No dobrze, piszcie komentarze, czy Wam się podoba, czy nie.
Ja w sumie powiem Wam, no jedynie to zdrowie, no jest takie malutkie troszeczkę, co bym zmieniła i, i jeszcze on ma tutaj tą zbroję. Zrobiłabym mu jeszcze jakiś hełm. Wiem, że w grze, w grze nie miał, ale, ale też myślę, że ciekawie by wyglądał, jakby jeszcze dodatkowo miał jakiś hełm. Myślę, że, że byłoby to fajne. Dobrze, do zobaczenia w kolejnym odcinku. I cóż, pa pa!